Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na maj. Przed nami miesiąc koncentrujący się na dającej życie kobiecej energii. To czas radości, miłości i wszelkiego rodzaju obfitości. Ta sprzyjająca wibracja, zarówno dla intencji związanych z emocjami, jak i z materią, związana jest z opiekującą się majem boginią Wenus, patronką znaku byka, patronką całego tego roku, która reprezentuje wartości dotyczące zarówno sfery duchowej, jak i doczesnych przyjemności. Jej zmysłowa natura otwiera nas na zrozumienie tego, co jest nam niezbędne, aby móc cieszyć się każdym dniem. Tym razem jednak maj przyniesie także o wiele mocniejsze energie. Nie powiem, że łatwe, ale za to mające niezwykłą moc gruntownego przetransformowania rzeczywistości. Jeszcze w kwietniu, znów w znaku byka, będziemy mieli bowiem możliwość zainicjowania czegoś, co będzie sensem naszego istnienia przez całe lata, a nawet przez całe życie. Więcej informacji o majowych energiach znajdziecie w zakładce społecznej. Serdecznie zapraszam. A teraz zobaczmy już, co przyniesie ta niezwykle szczodra wibracja nadchodzącego miesiąca. Drogie rybki, przed nami miesiąc nazywany nie bez przyczyny miesiącem zakochanych. Celebrujcie więc w maju wszelkie przyjemności w najdrobniejszych ich przejawach. Niech wasz świat wypełni się światłem, kochani. I z tą intencją, aby jak najwięcej poczucia spełnienia, radości i obfitości stało się waszym udziałem w nadchodzących tygodniach, przełożyłam dla was karty. A teraz możemy już zobaczyć, z jaką energią, celem lub zadaniem rozpoczynasz ten czas rozwoju i rozkwitu. No kochane rybki, dziesiątka kielichów, naprawdę nie macie powodów do narzekań. Bo albo w tym miesiącu przekonujecie się, że faktycznie warto było się w coś lub w jakąś relację angażować, bo przynosi wam pełnię szczęścia, albo właśnie w tym miesiącu będą miały miejsce takie wydarzenia, które przyniosą wam tego rodzaju refleksję. To jest dokładnie to miejsce, ta praca, ta aktywność, ta relacja.
Możecie też oczywiście liczyć w maju na świetne samopoczucie i na życzliwość osób z waszego otoczenia. Jest to tak pozytywna energia, szczególnie w tym emocjonalnym miesiącu, któremu patronuje bogini Wenus, że naprawdę nie ma powodów, żeby o nią dopytywać. Natomiast jak najbardziej jest powód, żeby dokładnie dowiedzieć się, jaka w takim razie płynie do Was w tym miesiącu energia z otoczenia. Cóż Wam wychodzi naprzeciw? No przekonajmy się, moi drodzy. Energia karty bramy, trójka buław, a więc zobaczcie, nic nie utyka w martwym punkcie, a wprost przeciwnie. Macie otwartą drogę, aby kontynuować to, co Wam to szczęście, tą radość przynosi, aby zainicjować takie piękne, kielichowe zmiany w tym miesiącu bez obaw, że wasza ścieżka przez te dwubuławowe wrota z tym asem buław w dłoni donikąd nie prowadzi. A więc faktycznie, no nie chcę być inaczej przy tej karcie bramie. Część z Was po prostu przekona się, że to, co robiłyście do tej pory, w co się angażowałyście, przynosi realizację waszych oczekiwań. Że na czymś i na kimś naturalnie na pewno już się nie zawiedziecie, że ma to wszystko ciąg dalszy. Podobnie bez obaw przekraczajcie, drogie rybki, te buławowe wrota, jeżeli coś spektakularnego będzie miało miejsce w tym właśnie miesiącu. Bo Tarot jasno mówi, to ci przyniesie szczęście, radość, satysfakcję, zadowolenie. Ale o ile pamiętam wasze poprzednie rozkłady, faktycznie w głównej mierze będzie w tym miesiącu chodziło o takie utwierdzenie się w tym, że jestem we właściwym czasie, we właściwym miejscu, z właściwą osobą. Połączymy więc te dwie karty dopowiedzeniem i zobaczymy, co jest na styku tych dwóch wibracji. Co nam Tarot tutaj będzie chciał pokazać, moi drodzy? Dziewiątkę kielichów. Spełniasz swoje marzenia. To, na co liczysz, stanie się. To, czego potrzebujesz na dobre, rozgości się w twoim świecie. No ale skoro mamy tutaj kartę bramę, to zapytajmy się, jakie jeszcze możliwości przynosi ci maj lub na jakie zmiany po przejściu przez te wrota możecie, drogie rybki, liczyć.
No spójrzmy, że to, co przynosi Wam to szczęście, zadowolenie, przejdzie w taką fazę konkretyzacji, materializacji i to Wy będziecie kierować tego rodzaju wydarzeniami. To jest oczywiście energia pazia denarów, a paź z denarem w dłoni ma właśnie za zadanie rozpocząć budowę fundamentu pod Waszą przyszłość. Najbardziej banalny przykład przychodzi mi tutaj do głowy. Z kimś jesteście w związku, nawiązujecie jakąś relację, która przynosi Wam to szczęście. I w maju utwierdzacie się w tym, że jest to ta właściwa osoba. Decydujecie się więc w jakiś sposób tą waszą relację sformalizować, tak właśnie zmaterializować, uziemić. To mogą być oświadczyny, to może być taki czas, kiedy zaczniecie planować ślub. To może być również decyzja o przeprowadzce czy wspólnym zamieszkaniu. Tak manifestują się tego rodzaju przejścia przez energię trójki buław. Ale kochani, skoro jesteśmy przy paziu i przy nowym zasiewie, to może być również decyzja o tym, że powiększamy rodzinę, że decydujemy się właśnie na taki krok. No tak czy inaczej, to co było jeszcze może całkiem niedawno w takiej fazie uczuć, marzeń, potrzeb, w maju zaczyna naprawdę nabierać konkretnych kształtów. Ale nie obawiajcie się, to nie przewróci waszej rzeczywistości do góry nogami w jakimkolwiek obszarze życia i w jakikolwiek sposób będziecie tego rodzaju zmiany wprowadzać. Przy energii pazia to jest dopiero ten pierwszy krok przez te wrota. Taka właśnie potwierdzona, zadeklarowana decyzja, która po prostu potrzebuje więcej czasu, aby dojrzeć i przynieść Wam w pełni tą realizację oczekiwań. Dobrze, moi drodzy, to w takim razie dopowiedzmy sobie jeszcze tę kartę. Czy Tarot ma nam na ten temat coś więcej do powiedzenia? Oj, tak. Może i przez te buławowe wrota będzie to dla Was taki pierwszy krok, postawienie kropki nad i, ale bądźcie przygotowani, mówi Tarot, że później sprawy Ostro ruszą do przodu. To jest wibracja ósemki buław, czyli cały szereg różnego rodzaju zadań. Multiplikacja do ósemki tego buławowego asa, którego macie w dłoni w trójce. Wiele spraw, wiele rzeczy, wiele tematów, które ogarniacie jednocześnie. I znowu trzymając się tego najbardziej banalnego przykładu, jeżeli zdecydowaliście się na formalizację waszej relacji i jeżeli się komuś oświadczacie, bądź przyjmujecie takie oświadczyny, to faktycznie macie do zainicjowania cały szereg tego rodzaju aktywności. No, nie muszę wam mówić, że przygotowanie ślubu, wesela, może z tym związana być też przeprowadzka, zakup jakiejś nieruchomości, wymaga ogromu czasu, energii i zaangażowania. I tutaj właśnie Tarot chce wam to powiedzieć zawczasu, że po drugiej stronie tych drzwi, no to już trzeba będzie się sprężyć, moi drodzy. Od czego w takim razie zacząć? I tutaj pytam właśnie o tego denarowego asa. Jak pokazuje się w związku z tym wasza najbliższa przyszłość? Jak te wasze kielichowe marzenia, życzenia wyglądać będą z tej perspektywy? No tak. Trzeba będzie zacząć podejmować ważne decyzje. No prawdę mówiąc, Tarot nam tutaj powiedział pewną tak zwaną oczywistą oczywistość, bo tam, gdzie szereg działań, ogrom spraw do ogarnięcia, zainicjowania, no to siłą rzeczy piętrzą się tego rodzaju decyzyjne zagadnienia. I Tarot wam tutaj radzi, żebyście tego rodzaju weryfikacji, rozstrzygnięć nie odkładały. Żebyście sobie wszystko dobrze przemyślały, drogie rybki, właśnie w tej fazie przechodzenia przez trójkę buław, bo potem może nie być na to czasu. Rzecz w tym, kochani, żebyście po prostu tym, co was cieszy, przynosi jakąś radość, przyjemność, jakąś satysfakcję, nie poczuły się paradoksalnie przytłoczone. Szczególnie w takich sprawach bardzo konkretnych, wymiernych, zawodowych, związanych z finansami. Ustalcie sobie zawczasu, na czym najbardziej wam zależy, żeby potem nie działać pod presją czasu, bo skoro wkrótce rodzina się powiększy, skoro planujemy ślub i myślimy o wspólnym zamieszkaniu, no to trzeba jakąś nieruchomość może wynająć, może kupić. Nie podejmujcie takich właśnie denarowych decyzji Bo już najwyższa pora, bo czas goni. Naprawdę, wszystko przemyślcie sobie wcześniej. No, nie muszę podkreślać, że w sprawach zawodowych, biznesowych tego rodzaju weryfikacje są tym bardziej istotne. Zanim wasz biznes na dobre ruszy, zanim przybędzie wam obowiązków w nowej pracy, zanim trzeba będzie sprostać jakimś wyzwaniom, zapytamy o to, związanym z prowadzeniem działalności. Mówiąc krótko, zanim przejdziesz przez te wrota, zanim postawisz kropkę nad i, wszystko sobie zaplanuj. Odpowiedz sobie na pytanie, jak ta twoja przyszłość po drugiej stronie, ten twój zasiew, bardzo już konkretny, ma wyglądać, a nie, że jakoś to będzie, zobaczymy po drodze, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeżeli masz spełniać swoje marzenia na poziomie dziewiątki, czyli takim bardzo osobistym, i na poziomie dziesiątki, czyli w korelacji z innymi osobami, to chroń je właśnie w ten sposób, żeby potem nie utknąć w jakichś rozterkach, w jakichś wątpliwościach, skoro, mówi nam o tym ten księżyc w nowiu, zaczynasz coś nowego. No ale oczywiście ja się rozgadałam, a powinnam już dawno dopowiedzieć tą kartę. Co jeszcze na ten temat ma nam Tarot do powiedzenia? Dokładnie to, co powiedziałam ja. Zaczynasz nowy etap życia, tak, pisany z dużych liter, bo jest to energia maga. Pierwsza karta na ścieżce Wielkich Arkan. Nowy etap, nowy rozdział, nowa, wspólna droga. Niech więc, drogie rybki, nie będzie kamienista z racji tego, że macie coś nieprzemyślane, że coś was zaskakuje, że musicie działać w związku z tym pod presją czasu. A więc mówiąc krótko, od czego zacząć? Od dobrego planu na przyszłość. No to zapytajmy w takim razie o te wyzwania, albo co może dla Ciebie być problematyczne, droga rybko, właśnie w tych okolicznościach. Co nam się będzie chciało tutaj na tej pozycji pokazać, kochani? Rajski ogród, czyli zobaczcie na odmianę multiplikacja od jednego denara do tej denarowej dziewiątki.
No kochani, co tu kryć? Po prostu chcecie, żeby wszystko było idealnie, bo to jest rajski ogród, żeby wszystko było jak najlepiej, żeby moje marzenia, dziewiątka kielichów, dziewiątka denarów, właśnie zrealizowały się w pełni. Uważajcie na to, moi drodzy, żebyście sobie nie ustawiły zbyt wysoko poprzeczki. I żebyście właśnie z tego powodu, kiedy macie rozpocząć ten nowy etap życia po przejściu przez trójkę buław, nie utknęły po drugiej stronie w dwójce mieczy. No i teraz już wiemy, dlaczego od tego masz zacząć, żeby rzeczywiście ten twój nowy zasiew, ta konkretyzacja twojego szczęścia, radości, satysfakcji przebiegała bez przeszkód i żebyście nie miały wątpliwości, że jesteście w stanie taką właśnie idealną nieomalże przestrzeń wokół siebie zbudować. Czy to właśnie w tym obszarze związkowym, osobistym stricte, a czy związanym z finansami, właśnie z takimi denarowymi, zawodowymi kwestiami. To nie jest jakiś straszny problem, a tym bardziej wyzwanie. Ale uważajcie na to, żeby nie było tak, że w dobrej wierze chcecie wszystko sobie właśnie tak rozplanować, żeby było no jak najlepiej, a tu czas goni, bo ósemka buław, bo trzeba zrobić to, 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 to i jeszcze tamto. Więc jeszcze raz was na to bardzo uczulam. Zanim zapadną pewne decyzje, zanim ogłosicie światu swoje plany, zanim generalnie przejdziecie przez te wrota, dobrze wszystko sobie rozplanujcie, bo potem będzie się działo, kochani. A im bardziej będziecie dążyć do tego, żeby było no perfekcyjnie, żebym nie popełniła żadnego błędu, żebym niczego nie popsuł, tym bardziej będziecie narażone na tego rodzaju rozterki. Ale tak jak mówię, to nie jest jakiś ogromny problem, jakieś ogromne wyzwanie. Po prostu tarot, wasze energie opiekuńcze chcą, żeby, jak powiedziałam, wasza droga maga, ten nowy rozdział, nowy etap życia nie był wyboisty. I choć to przepiękna energia, w tej sytuacji też ją sobie dopowiemy i spróbujemy dowiedzieć się na ten temat coś więcej. No i proszę bardzo, kolejna karta osobowa, Królowa Buław, no i znowu wy, z tą buławą w dłoni. Wszystko zależy od ciebie. Ty tu rządzisz, ty kontrolujesz tą sytuację. To jest taka informacja, że wy tak sobie trochę śrubę przykręcacie z racji tego, że obawiacie się takich tak zwanych neutralnych przeszkód, że coś się zadzieje, że z czymś nie zdążycie, że coś Nie pójdzie po waszej myśli. I Tarot w tej buławowej królowej chce was uspokoić spokojnie. Drogie rybki, tutaj nie ma żadnych zagrożeń. Zresztą o trudności też zapytamy, bo to ty nadajesz bieg wydarzeniom. Nie zależysz od nikogo ani od niczego. Więc żeby było jak najlepiej, bo takie jest twoje życzenie w maju, na czym macie się skupić, skoncentrować, do czego dążyć. Co będzie w tym aspekcie dla was kluczowe? Uczucia, po prostu. Nie strać oczu w jakimś zamieszaniu, w jakimś pośpiechu, w jakichś obawach o przyszłość, tego co najważniejsze, że coś, ktoś daje ci szczęście, daje ci radość, że masz powody, aby z optymizmem patrzeć w przyszłość. Rzecz w tym po prostu, moi kochani, żeby to wszystko, co jest w waszym życiu takie piękne, jak na ironię nie stało się źródłem jakichś obciążeń. Żeby z racji tego, że chcecie tak skonkretyzować to wszystko na najwyższym poziomie, nie poczułyście się zagubione, czyli nie trać z oczu źródła swojego szczęścia. I na pewno pomoże Wam w tym odpowiedź Tarota na pytanie, czy natraficie na jakieś przeszkody, na jakieś trudności. No przekonajmy się, nie skąd. Mamy tu królową kielichów, szczęście, zadowolenie, świadomość, że to, co trzymam w dłoniach, co mam w sercu, jest prawdziwe, jest autentyczne. A i kochani, to dotyczy też spraw, które nie mają charakteru romantycznego. Jeżeli na przykład zakładacie własną działalność, rozkręcacie jakiś swój biznes, zmieniacie pracę. Również w tych okolicznościach macie to poczucie szczęścia. Więc chociaż to karta osobowa, nie będę tego dopowiadać, bo naprawdę wszystko jest tutaj absolutnie oczywiste. Szczególnie, że ta królowa pojawiła nam się zaraz po tym, jak pokazał nam się kielichowy as. Więc faktycznie jedynie co chcę Wam tutaj Tarot powiedzieć a propos jakichś zawirowań, to to, że zanim Twoje sprawy ostro ruszą do przodu, wszystko sobie dobrze zaplanuj, a następnie uważaj, żebyście nie przedobrzyli w tym dążeniu do perfekcji Bo i tak jesteście królem, królową swojego świata, tego procesu i nic wam nie zagraża. Ale zapytam jeszcze właśnie o takie neutralne okoliczności, bo tego możecie się najbardziej obawiać, że coś się po prostu nie uda, pomimo waszych starań, że w taki idealny, prawie idealny sposób coś nie zostanie przez was zrealizowane. Nie sądzę, moi drodzy, no ale nie uprzedzajmy faktów. Spójrzmy, ależ skąd. Zobaczcie, znowu karta osobowa, znowu takie potwierdzenie od wszechświata, że to ty tu kontrolujesz sytuację, to jest rycerz buław, ty tu nadajesz bieg wydarzeniom. Nie ma opcji, żeby coś się nie udało i żebyś nie miał, nie miała na to żadnego wpływu. No to jedyne, co mi pozostaje, to wrócić właśnie do tego wątku, który przyniosła nam energia dziewiątki denarów i zapytać o twoje obawy. Czy masz do nich jakiekolwiek podstawy? Dziesiątka denarów. Słuchajcie, jaki wy macie magiczny rozkład. Dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów, dziewiątka denarów, dziesiątka denarów i całe mnóstwo kart osobowych przy tej energii maga. No coś niewiarygodnego. A propos tej dziesiątki, nie macie żadnych powodów do obaw, bo to jest karta rodziny, karta pewnych społeczności, również tych zawodowych, biznesowych. To jest utworzenie wokół siebie takiej przestrzeni, w której możemy na osoby ze swojego otoczenia liczyć, które nas wspierają i które, jeżeli jest to rodzina w sensie dosłownie partnerskim więzów pokrewieństwa, są bliskie naszemu sercu. Mówiąc krótko, po żołniersku, nie macie żadnych podstaw do obaw, że nie uda wam się odnaleźć w jakimś środowisku zawodowym albo że nie uda wam się zbudować rodziny, związku nieodpowiadającego w przyszłości waszym wyobrażeniom. Więc już naprawdę dla formalności pytam, czy wasze nadzieje po przejściu przez tą buławową bramę zostaną zrealizowane? Zobaczmy, moi drodzy.
Jak to wygląda? No, świat, nowa rzeczywistość. Ja aż nie mogłam w pierwszej chwili uwierzyć, bo mamy tutaj nowy początek, pierwszą kartę Wielkich Arkan i tą ostatnią, czyli przejście z jednego świata do drugiego. I to w tym ciągu rozkładu przy asie kielichów, czyli realizacji nadziei właśnie, i przy karcie bramie trójce buław. A więc jeżeli na to liczysz, takie są twoje oczekiwania, że w efekcie podjętych decyzji, dokonanych wyborów odmienisz swoje życie, to tak, dokładnie tak będzie. Co zatem zostawiacie w tym starym świecie, za plecami maga, moi drodzy? Co wraz z waszymi majowymi wyborami odejdzie do przeszłości? Wątpliwości, czy warto komuś, czemuś w konsekwencji zaufać. To jest czwórka kielichów. Więc jeżeli dręczyły was takie rozterki, czy ta druga osoba ma wobec was czyste intencje, czy ma takie właśnie denarowe, konkretne zamiary, to wraz z majem tego rodzaju wątpliwości przeminą. Bo tak właśnie dzieje się w czwórce kielichów, że ktoś przynosi nam to szczęście, radość, jakąś propozycję, ale my patrząc wstecz, to są te trzy kielichy, mamy obawy, że znowu się nie uda, że znowu będzie no tak sobie, że znowu doznam jakiegoś rozczarowania. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, ale właśnie na początku naszego spotkania, kiedy pokazała się ta dziesiątka kielichów, powiedziałam, że właśnie w maju się przekonujecie, że warto było się w coś angażować, że warto było komuś, czemuś zaufać. I tu mamy tego domknięcie. No dobrze, to co będzie w tym nowym świecie? Co zasiewacie? Pragniecie rajskiego ogrodu, pragniecie idealnej przestrzeni zawodowej, pragniecie idealnej rodziny. Dokąd więc prowadzą cię twoje energie opiekuńcze, droga rybko, tak plus minus do czasu letniego przesilenia? Och, macie najpiękniejsze czytanie ze wszystkich prognoz na maj, bo jako takie podsumowanie pokazała nam się dwójka kielichów. Tożsamość dwóch pucharów. To, czego pragnę, to otrzymuję. I myślę, że ta karta wystarczy za jakikolwiek komentarz z mojej strony. A więc moje drogie rybki, miejcie się jak najlepiej.
Bez żadnych obaw, żadnych rozterek podejmujcie takie właśnie perspektywiczne, życiowe decyzje. Bo nie tylko nic Wam nie zagraża, to jeszcze Tarot obiecuje Wam właśnie taką absolutnie zgodną z Waszymi wyobrażeniami, planami realizację Waszych marzeń. Samych wspaniałości więc życzę w maju i nie tylko, moi drodzy. A dzisiaj już się z Wami żegnam. Dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję za Waszą życzliwość, obecność na kanale. Do widzenia, drogie rybki.